Niedzielę zaczynamy od basenu. Mija jest tak podniecona. Ona w ogóle to jest dziewczynka, która uwielbia wodę, piasek, to są jej żywioły. No więc idziemy na basenik. Tym razem nie do parku wodnego, ostatnio byliśmy, ale oni nie zjeżdżają z tych zjeżdżalni, chyba to nie ma sensu. Także idziemy na taki zwykły basen, będzie też taki brodzik i popływamy. Mamy tutaj rękawki, te są bardzo fajne z Decathlonu, no i te też w sumie mamy z Decathlonu, Aleksik sobie takie wybrał. I co jeszcze mamy fajnego takiego basenowego? To coś takiego. Cały czas jest w sprzedaży, więc śmiało możecie kupować, super się to sprawdza. No a to jest dla Aleksika, Micia jest jeszcze na to za mała, ona ma swoje koło. No i jedziemy. Torba spakowana, a nawet dwie.
Basen!
Woohoo!
Popatrz, Aleksi, patrz, patrz, robot bierze, robot bierze.
Nagroda.
Jest.
Proszę bardzo. Czy to jest baza, czy co to jest?
Nasza baza! Tylko ona się rozwaliła.
My dzisiaj mamy bardzo aktywny dzień. Korzystamy, wyciskamy to lato naprawdę jak się da. Zrobiliśmy sobie dzisiaj jeszcze wypad rowerowy. Micia została z dziadkami po obiadku, bo byliśmy też na pysznym obiedzie niedzielnym. Widzieliśmy się z moją siostrą. Dzieciaki się wybawiły, a teraz jeszcze mieliśmy ochotę na taki trip rowerowy. Niestety Micia z nami nie pojechała, bo nie mamy jej jak zabrać. Mamy nasze rowery, tym razem nie wypożyczaliśmy. No i tutaj jest Aleksika rower, mój. Paweł jedzie na hulajnodze, dlatego że czasem Aleksowi trzeba pomóc, jak jest jakaś górka, to łatwiej jest mu go popchnąć po prostu będąc na hulajnodze, czy jak trzeba przejechać bezpiecznie przez jakieś przejście i tak dalej. No to wolimy, żeby Paweł był na hulajnodze, jest to jakoś tak, nie wiem, bardziej dla nas bezpieczne, że w każdej chwili może z niej zejść i po prostu mu pomóc. I mamy teraz przystanek, weźmiemy sobie coś dobrego do jedzenia, do picia i jedziemy dalej. Później Wam powiem, ile zrobiliśmy kilometrów, ale myślę, że no całkiem sporą trasę uda nam się dzisiaj pokonać, więc fajna niedzielka, taka aktywna, basen, pyszny obiadek, teraz rowery. Cudownie, aż mi szkoda, że lato się kończy, bo no niestety skończą się też te wszystkie aktywności, a ja jak byłam w ciąży przez ostatnie lata i później z malutkim dzieckiem, to bardzo mi brakowało takiej aktywności fizycznej, właśnie rowerów i tak dalej. A teraz jak już to mogę robić, to mogłabym to robić codziennie. No więc zrobiliśmy 7,5 kilometra, teraz Paweł policzył, więc myślę, że jak na Aleksa to całkiem sporo. A tutaj widzicie, będę odtwarzać ten przepis, ponieważ ugościli nas nasi przyjaciele już dwukrotnie tym przepisem i on jest Bardzo dobry i chciałam to właśnie zrobić teraz w domu. Zresztą mieli u nas być, ale niestety ich nie ma, więc robimy sami. Mam nadzieję, że jeszcze będzie okazja, może w tym tygodniu, a przy okazji sobie przetestuję, czy w ogóle mi to wyjdzie. Myślę, że tak. Nie miałam niestety pomidorków koktajlowych, więc zrobiłam ze zwykłą, ale wydaje mi się, że wyszło spoko. Dałam po pół buraty, tutaj, tutaj, więc tak to się prezentuje. Myślę, że będzie pyszne. Właśnie wrzuciłam vloga na kanał. Jutro się pojawi, wszystko już jest zrobione, miniaturka, wszystko jest przygotowane. Vlog jutro pojawi się na kanale. Jest jeszcze całkiem przyzwoita godzina, więc wzięłam sobie zeróweczkę i odpalam Ginny and Georgia. Dzisiaj fajne śniadanko, panini z kurczakiem. Mija mi tutaj też trochę podjadła warzyw, <laughs> więc jest tak ubogo. I budyń waniliowy z konfiturą malinową, płatkami migdałów. Zgarnęliśmy Aleksa z przedszkola i przyjechaliśmy na Bagry. Trochę poplażować, skorzystać jeszcze z ostatnich pięknych dni, takich mocno letnich. Idziemy na plażkę.
Tej dziury.
Dobra, w lewo.
Patrz, mama, a ile błotka.
O jest, Micie! Odkopałam mojego starego ubaga, bo on się idealnie nadaje właśnie na takie wypady. Ale widzę, że jest taki brudny.
Wow!
Nie wiem właśnie, czym to wymyć. Czy macie jakiś pomysł? Może tego, nie wiem, czy to widać w tym świetle, ale jest niestety taki przybrudzony i chciałabym go wyczyścić, ale właśnie nie wiem czym.
Jak chcesz, to mi daj jakiegoś kamyka. Najlepiej taki patyk. Mija, patyk to będzie nasza drabka. Dobra?
Mój mąż mi zafundował aperola, co prawda bezalkoholowego, ale prezentuje się całkiem ładnie. Jestem właśnie u rodziców i odpakowuję przesyłkę z prenumeratą Muminków, więc odwracam kamerę i już Wam opowiadam, o co tutaj chodzi. Chciałam Wam pokazać kolekcję, która po raz pierwszy pojawia się na polskim rynku. Jest to kolekcja od De Agostini. Możecie dzięki tej kolekcji i prenumeracie zbudować dom dla Muminków. Jest to fantastyczna kolekcja, dzięki której możemy powrócić w te magiczne czasy z naszego dzieciństwa razem z Muminkami i zabrać w ten świat też nasze dzieciaki. To jest naprawdę wiernie odwzorowany model domu Muminków, który po złożeniu ma aż 68 cm.
No i macie też wszystkie postacie muminków, mamę muminka, tatę muminka, Włóczykija, małą Miryjka, Migotkę, no i oczywiście Muminka. W prezencie dostajecie również dodatkowe akcesoria, takie jak sprzęt kuchenny, żywność, a w prenumeracie premium akcesoria dodatkowe. Warto zainteresować się wykupieniem prenumeraty, ponieważ po pierwsze cena jest niższa niż w kiosku. Pierwszy numer z kolekcji otrzymujecie w promocyjnej cenie tylko 4,99 i dostajecie również dodatkowe prezenty za płatność kartą lub PayPal, 6 magnesów oraz notes. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania, to ja Was odsyłam na stronę internetową kolekcji i tam znajdziecie więcej szczegółowych informacji oraz zachęcam do zakupu prenumeraty ze specjalnym linkiem. Teraz tutaj jeszcze przed spaniem piękne prace powstają. Aleksik Pikachu. Jest środa.
Hello!
Jest środa, godzina 8:50. I my jesteśmy właśnie już gotowe do spacerku. Dzisiaj jakoś szybko nam poszło.
Pasien! Pasien!
Spacer czy basen? Bo Mija tutaj trzyma rękawki na basen. Ona by bardzo chciała iść na basen, więc chyba musimy w tym tygodniu pójść, ale teraz idziemy na spacer.
Pasien! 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 Hello!
Ojejku, już widzę te komentarze, jaka słodka. No bo jest słodka, ale jest taki łobuz, że szok. No więc idziemy z sąsiadką na spacer, ubieramy buty i jeszcze póki nie ma jakichś takich wielkich upałów, to się przejdziemy. Wróciłyśmy ze spaceru, z placu zabaw i kupiłam po drodze w piekarni naszej osiedlowej drożdżówkę. Ona jest taka dobra, z budyniem, z pieczonym jabłkiem, z cynamonem i tutaj jest jeszcze kruszonka. No, nagrałam Wam na samej końcówce, bo po prostu nie mogłam się powstrzymać, takie to było dobre i też byłam głodna. Micia ma boróweczki wczoraj zrywane, no i sobie siedzimy. Wpadłam z Miją na burgera, dzisiaj nie mamy cateringu i zamówiłam sobie z krewetkami. Pierwszy raz, zobaczymy, czy będzie smacznie. No dobrze, spróbuj sobie.
Mogę ja?
Możesz. Pysie czy nie pysie? I jak zawsze zgryziona rurka. Jestem przygotowana, wzięłam Mici tablet, dlatego że Alex był takim dzieckiem, że on naprawdę potrafił się zająć. Mógł czyścić autko w restauracji, siedział, czymś się zabawił, wzięliśmy mu autka, a Mija musi cały czas zmieniać swoje miejsce. Jestem tutaj na zewnątrz, więc ona by mi zaraz tutaj uciekała na ulicę. Także ze względów bezpieczeństwa ona ma czas na tablet, a ja jem. I jeszcze dwa słowa o burgerze. Jest bardzo dobry, natomiast ja wiedziałam, że ma w sobie kimchi i utwierdzam się tylko w tym, że jednak kimchi to nie są do końca moje smaki. Przychodzę tutaj wieczorową porą już padnięta, ale chcę Wam powiedzieć, co się dzisiaj wydarzyło. Może to się wydać śmieszne, Jak będę to teraz opowiadać, <laughs> ale wyglądało to może i komicznie, ale w skutkach okazało się być trochę gorsze, dlatego że nieźle mnie pokiereszowało. Ale co się wydarzyło? Byliśmy na lodach, siedzieliśmy na leżakach, ja z Pawłem. Rozmawialiśmy, opowiadaliśmy sobie tam, co się działo za dnia, Paweł mi tam opowiadał, co w pracy i tak dalej. Dzieciaki latały, też tam jadły lody, raz siedziały, raz wstawały, wiadomo jak dzieci. No i widzę, że Mija wychodzi już poza rewir, gdzie ją widzę i wołam ją, żeby dalej nie szła. A jej się coś wkręciło, że ona będzie uciekać. I ona ogólnie jest zupełnie inna niż Alex. To samo wychowanie, a zupełnie różne dzieci. Ona w ogóle się nie słucha, jest bardzo ciężka do ułożenia. I no generalnie jest takim łobuzem, łobuzem, łobuzem. Ja jej powiedziałam, że stop, już dalej nie, a ona zaczęła mi uciekać, więc ja w moment się zerwałam, żeby za nią pobiec. Paweł był jakby tyłem tej sytuacji. Ja ją obserwowałam właśnie tak kątem oka i zerwałam się, potknęłam się o Pawła leżak, wywróciłam się na kamienie, na taki żwir i generalnie jakby tak przejechałam po tych kamieniach i tak wygląda moja ręka. No i generalnie jakimś cudem nie uderzyłam się ani w głowę, ani w twarz. Podwinęłam jakoś ręce, nie wiem jak ja to upadłam. Najdziwniejsze w tym wszystkim było to, że ja upadając myślałam o tym, że o nie, jak upadnę, to mogę nie zdążyć do niej dobiec. A wiedziałam, że upadnę i wiedziałam, że już mi się tak nogi zaplątały, że nie ma szans z tego wyjść. Jeszcze miałam takie buty, w których to nie pomagało. No więc generalnie wyglądam jak wyglądam. Czuję się już taka przetyrana po tym dniu, no ale nikt nie mówił, że macierzyństwo jest usłane różami i że będzie lekko i nie jest lekko i różnie bywa. I kocham nad życie moje dzieciaki i wskoczę za nimi w ogień, uwielbiam z nimi przebywać i no po prostu kocham ich najmocniej na świecie, ale czasem jestem tak zmęczona, że już po prostu i nogi, i ręce odmawiają posłuszeństwa. No i macierzyństwo to jest naprawdę ciężka praca. Jeśli się zastanawiacie nad powiększeniem rodziny, to musicie wiedzieć o wszystkich wadach i zaletach, plusach i minusach. Jest ich ogrom, tych plusów, ale zmęczenie czasem naprawdę jest ogromne. Zwłaszcza przy dzieciach, które są wymagające i Potrzebują bardzo dużo uwagi, opieki i tak dalej. No więc tak, ja tak wyglądam pod koniec dnia. Idę teraz montować vloga i się relaksuję. No bo to dla mnie relaks. Tutaj jeszcze moja noga, tu będzie ogromny siniak, tu jest jeszcze jeden i tu kolano, ale mam nadzieję, że nie będzie z nim źle. Na razie nie dotykam, bo mnie boli.
Śniadanko. Dzisiaj kawka, pomidorki, tutaj kanapka z jajkiem sadzonym i drożdżówka z serem.
Totalnie zapomniałam, że galerie są od godziny 10, ale byłam tak idealnie na styk, więc dopiero podnosili rolety. Odebrałam już dwie paczki i lecę dalej załatwiać.
Rozłożyłam się tutaj ze wszystkimi rzeczami. Część rzeczy to są prezenty, muszę popakować. Mam kawkę, kokosanki i no i tak, tutaj są prezenty, tutaj jest część rzeczy dla moich dzieciaczków, ponieważ zrobiłam ostatnio takie większe zakupy. Tutaj mam piżamy dla Mii z Zary. W ogóle większość rzeczy jest z Zary. Ostatnio jakoś wchodzę na H&M, nic tam nie mogę znaleźć, jednak Zara dużo bardziej jest w moim guście i ta piżamka ma piękny wzór i no, wydaje się być bardzo dobrej jakości. Tą też wzięłam z Zara Home. I tak, dwie czapeczki, trochę jeszcze wakacyjnie, ale dlatego, że przed nami wyjazd, o którym Wam mówiłam w poprzednim vlogu. Tutaj jeszcze mam taką bluzkę bardziej elegancką na jakieś wyjścia. Może teraz jej ubiorę na urodzinki, na które idziemy w sobotę. Zobaczymy jak z pogodą. Dla Aleksa mamy trzy takie fajne t-shirty i tutaj zapas bokserek, takie dwie koszulki na ramionczkach, skarpety, bo tego też nam brakuje. Co chwilę przychodzi z przedszkola z dziurami, ja nie wiem, co oni tam robią. No ale to musi być. Wzięłam też dla Mici takie gumki, ponieważ nie wszystkie fajnie łapią jej włosy. Te są takie większe, myślę, że będą fajne. Spinki też mają fajne, naprawdę fajne gadżety, takie do włosów w Zarze, więc warto zerkać. I wzięłam bransoletki. Zobaczymy, czy Aleks też będzie chciał na przykład sobie taką na wakacje założyć, ale wzięłam z myślą o Mici. Jeśli Aleks będzie chciał, to nie ma sprawy. M1 był taki jarmark i pani miała naprawdę fajne rzeczy, w fajnych cenach. Mało tego, spodobała mi się taka opaska, ale widziałam, że będzie za duża dla mi. Ona powiedziała, że nie ma sprawy, że ma tutaj maszynę i od razu mi ją zmniejszy. Także ekstra. Do tego kokardka. Lubię jej kupować takie rzeczy do włosów, no ale ma tyle tych włosków, że fajnie jest je jakoś ozdabiać i upinać. Też wzięłam taki turbanik i do tego taką apaszkę. Będę jej to mierzyć jak wstanie, ponieważ teraz już po spacerze była bardzo zmęczona, chciała iść spać, więc nie męczyłam jej. Tutaj są natomiast prezenty Play-Doh.
Dla mojej chrześnicy i tutaj dla malutkiej Sarci też mam taki projektor. Ja ogólnie jestem zwolennikiem tego, żeby pytać najpierw o to, czy ktoś chce coś konkretnego. Jeśli tak, to wtedy to kupuję. I właśnie mama Sary mi wysłała link do tego projektora. Natomiast przyszło to opakowanie bardzo wymięte i zniszczone i to mi się nie podoba, no ale już trudno. Do tego karteczka, jeszcze taki króliczek. I tutaj jeszcze mam dla jednego dzieciaczka <laughs> prezent. To jest dla naszego sąsiada Marcelka z takim M-poduszka. Byłam na stronie Zary Home i tak mi się spodobała, że stwierdziłam, że mu wezmę. No i teraz muszę te prezenty popakować. Montuję sobie właśnie vlogasa i chciałam Wam pokazać mój nowy zegarek. Jest to marka Sekonda. Jest to hit TikToka ogólnie. I mało ich było dostępnych, wcale nie było go łatwo dorwać, ale mam. Oczywiście jest za duży, jak zwykle na mnie wszystkie zegarki takie na bransolecie. No muszę iść do zegarmistrza, żeby mi zmniejszył, ale bardzo mi się podoba. Zawsze jak jest ładna pogoda, to szkoda mi sprzątać, ale jak tylko zrobi się takie coś za oknem, to od razu mam ochotę wszystko posprzątać i tak właśnie tutaj za chwilkę będę to ogarniać. Mam ten odkurzacz, tutaj sobie całą kanapę z jakichś okruchów i różnych dziwnych rzeczy posprzątam. No i ogólnie no, dużo jest do roboty, więc jadę z koksem. No i pokażę Wam moją rękę. Dzisiaj wygląda tak. No już jest o wiele piękniej. Mam do polecenia bardzo fajną kawę. Zwróćcie na nią uwagę. Nie jest kwaśna, bardzo dobra w smaku, intensywna, ale też nie za mocna. Ja już drugą paczkę kupiłam, kilogramową i sobie chwalę, a piję kawę codziennie i zwracam uwagę na jakość, także ode mnie taka polecajka. I tym akcentem sprzątaniowym żegnam się z Wami w kolejnym vlogu i widzimy się w następnym. Buziaki, do zobaczenia, pa pa!